Damian Stasiak, od razu przejdę do rzeczy, nie będę tutaj owijał w bawełnę. Zapytam cię, bo tak mówi się o tej twojej kolejnej walce, że ona już prawie, że coś wiadomo. To co wiadomo tak naprawdę z pierwszej ręki o informację poproszę na temat twojego kolejnego występu w UFC.
No tak, no ja też słyszałem, że walka ma być, że przeciwnik jest bardzo doświadczony.
Kto? Dodajmy.
No tak mówili, że to Pedro Munhoz,
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
ale czy to będzie? Żadnej oficjalnej informacji nie widziałem nigdzie. No ale też tam media już przypominały, że ta walka ma być. Ja jakiś kontrakt podpisałem, więc coś na rzeczy jest, ale to nie ma oficjalnej jeszcze informacji.
Ale kontrakt na tą walkę już podpisałeś? Czy tak w ogóle podpisałeś kontrakt? Bo teraz mówimy o konkrecie, czy o takim ogólnym stanie rzeczy?
No, podpisałem kontrakt na walkę, ale czy tą?
Do tego nie wiadomo.
Zobaczymy.
No dobra, czekamy w takim razie z niecierpliwością, czy to ta walka. Jedno wiemy, że już na walkę kontrakt został podpisany, czyli mniej więcej kiedy możemy się spodziewać tego występu, co już wiemy na pewno?
No, 2 miesiące i będę w oktagonie, więc jest, no słuchajmy w miarę tego, co tam media spekulują i będzie okej.
Dobra, to czekamy na oficjalną informację, ale te 2 miesiące, jakby na to nie patrzeć, sam mówisz, to jest okres, kiedy już możemy się spodziewać twojego występu. Jak w takim razie przebiegają przygotowania do tego występu, o którym jeszcze oficjalnie nic nie wiadomo, ale który może już za 2 miesiące się wydarzyć?
No co, trenujemy, przygotowuję się jak najbardziej, jestem teraz w ciężkim okresie treningowym, tak naprawdę już przygotowuję się do walki dłuższy czas, bo jak wiadomo, moje przerwy między walkami są dosyć długie. No i mam nadzieję, że za te 2 miesiące będę naprawdę w formie optymalnej, jeżdżę po klubach, sparuję z innymi zawodnikami, no i zobaczymy, jak to będzie później wyglądało w oktagonie.
No właśnie, troszkę opowiedzmy o tych twoich podróżach, bo one rzeczywiście dość bogate są, że tak powiem. Szukasz sobie różnych miejsc ciekawych. Trochę o tych ostatnich miejscach, jakbyś mógł powiedzieć, przybliżyć te swoje ostatnie wyprawy.
Znaczy ogólnie bardzo dużo jeżdżę do klubu, do Shark Top Team, tam jestem dwa razy w tygodniu jestem na treningach. Teraz byliśmy również z Sharkami w Arachionie Olsztyn. Ciężko potrenowaliśmy, już mam przygotowany kolejny wyjazd przygotowawczy do Petera Soboty na tydzień czasu pojadę. Później znowu jest plan, żeby wrócić do Arachionu. No więc tutaj bierzemy na poważnie przygotowania i działamy, żeby wszystko było jak najlepiej.
No tak trochę trzeba przyznać, z tej najwyższej półki sięgasz po możliwych ewentualnych i sparring partnerów i te kluby. No tak, Arachion wiadomo, Shark też sami wariaci, jak to się ładnie mówi. Karolina Kowalkiewicz też daje w kość, czy nie? Czy z Karoliną Kowalkiewicz raczej się nie sparuje?
No ja z Karoliną sparuję dosyć mało, ze względu na to, że szukam też przeciwników, żeby ważyli troszkę więcej, żeby też te sparingi, jakie ja mam, żeby one były dla mnie jak najbardziej ciężkie. Ja nie chcę sparingów, żeby powiedzmy ktoś był lżejszy ode mnie, cięższy, moja kategoria w miarę i wtedy będę na pewno się rozwijał i podnosił swoje umiejętności.
Ta walka, jak mówisz, prawdopodobnie za 2 miesiące, natomiast też jest to już oficjalnie ogłoszona informacja, zjeżdża do nas UFC w październiku, będziemy mieli galę w Trójmieście, no i co? To ewentualnie jakiś kolejny termin, który gdzieś tam w kalendarzu sobie już zaznaczyłeś, że może wypadnie ci walczyć w Polsce?
Na tą chwilę nie. Ja za teraz jestem skupiony na tej walce, którą mam mieć. Mój kontrakt też dobiega końca z UFC, jest to moja walka czwarta, bardzo istotna, bo najprawdopodobniej będzie to przeciwnik bardzo mocny, więc gdybym zwyciężył to, no to już będzie bardzo ogromny krok w przód. Zobaczymy, jak walka będzie wyglądała, zobaczymy, jak moje dalsze potyczki tutaj kontraktowe z UFC będą wyglądały. No i zobaczymy. Na chwilę obecną jestem skupiony na tym, żeby ta kolejna walka była jak najlepsza.
To tylko powiedz jeszcze, to jest rzeczywiście tak, że po tej walce ewentualnie rzeczywiście zależy wręcz twój byt w UFC, raczej biorąc pod uwagę twoje wyniki, chyba ona nie powinna przeważyć szali. Jak ty oceniasz?
Myślę, że nie, ale no mnie zależy na tym, żeby mój występ, jaki będzie teraz, żeby on był naprawdę jak najlepszy, a ja będę dążył do tego, żeby naprawdę tą walkę zwyciężyć, no i gdzieś tam próbować się ocierać o top 15, no to już w ogóle jest... Jak tak się spełni plan, no to będzie naprawdę już bardzo wysoko, jeśli chodzi o mnie.
Jeśli chodzi o twoją osobę, to było przy okazji pierwszej gali w Polsce chyba największe trochę takie zaskoczenie. Oto nagle pojawił się zawodnik, no, który dla ludzi ze środowiska był znany, ale dla tych, którzy gdzieś tam tak sobie trochę pobieżnie oglądają polskie MMA, no nie do końca. Powiedz, czy coś się zmieniło, jeśli o to chodzi? Czy twój transfer do UFC, czy to, że tam się znalazłeś, troszeczkę jakby poszerzyło grono tych, którzy kojarzą zawodnika Damiana Stasiaka?
No myślę, że zdecydowanie tak, grono i kibiców, i medialne i wszystko, no to działa teraz dużo lepiej niż wcześniej, no ale to też myślę, że to idą za tym wyniki, jakie osiągam na walkach i to, że kibice z moich walk naprawdę mogą się cieszyć i miło oglądać to, dlatego chcą mnie oglądać i ja też się bardzo z tego cieszę i przykładam się jak najlepiej, żeby to szło wszystko w przód.
Adam Wieczorek to jest zawodnik, który też teraz podpisał kontrakt z UFC. Ja myślę, że troszeczkę podobna sytuacja, trochę podobny stosunek, jakby też ludzie mówią, kto to jest. Gdybyś ty miał poradzić Adamowi Wieczorkowi, na co przede wszystkim powinien zwrócić uwagę, kiedy już tam trafił, kiedy już tam jest, tak na początku dla takiego zawodnika, który no, wchodzi w podobny sposób jak ty. To co przede wszystkim byś mu doradził?
Żeby skupić się na treningu, spokojnie, wszystko przyjdzie z czasem. Jeśli Adam udowodni walkami, że naprawdę zasłużył na to, żeby być w UFC, to chyba będzie dla niego najlepsza obrona, dlaczego tam jest.
Super. Ty się już obroniłeś całkiem nieźle, muszę przyznać. To też życzę, żeby obronił się i dosłownie w przenośni przed tym, co ewentualnie rywal chce ci wyszykować w najbliższym pojedynku. No i mamy nadzieję, że będziemy znów mieli niedługo okazję spotkać się, porozmawiać o twoim nowym kontrakcie z UFC. Dziękuję bardzo, Damian Stasiak.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.